Witajcie, moi drodzy widzowie. W internecie pojawił się ostatnio zwiastun nowej, ekscytującej strzelanki typu Extraction Shooter. Jakbyśmy już nie mieli ich dość na rynku. Chociaż czekaj, w sumie to nie mamy ich zbyt wiele na rynku, bo serwery tego typu gier są bardzo szybko zamykane, a same gry trafiają do kosza, bo wbrew pozorom ten gatunek nie ma wielkiego wzięcia. No ale nieważne, omówmy sobie wszystko na spokojnie. Dlaczego ta gra będzie, moim zdaniem, kolejnym niewypałem? Albo jak to niektórzy mówią, Concordem 2.0. Zapraszam do oglądania. Nie wiem, czy widzieliście zwiastun tej gry, ale sam jego początek był świetny. Ta tajemnica, którą tam pokazują. Rewelacja. Po chwili te dziwne sceny z postaciami grywalnymi, no po chwili ten zwiastun stał się zwyczajnie dziwny i nudny.
I mean, it feels just like what it is, right? Like $1 trillion. Like $1 trillion.
Sakaguchi Genetics sent a reminder. Your shelf.
Zacznijmy może od oprawy graficznej, bo osobiście jestem w szoku, że coś może wyglądać tak tandetnie, tak sztucznie i tak zabawkowo jednocześnie. We zwiastunie możemy zobaczyć postacie, które wręcz odrzucają swoimi designami. To nie jest tak, że spisuję Marathon na straty, dlatego że postacie są brzydkie. Spisuję tę grę na straty, bo to najbrzydsze i najgorsze projekty postaci, jakie w życiu widziałem. Mamy do wyboru klockowatego robota, brzydkiego robota, jeszcze brzydszego robota, najpaskudniejszego robota w historii. I sam nie wierzę w to, co powiem, ale nawet Concord miał minimalnie lepiej zaprojektowane postacie. Ale nie zrozumcie mnie źle, one też były fatalne. Chodzący kubeł na śmieci z zaimkami, to coś, to akurat jest spoko. Fuj, to coś, babcie ze snajperko, to coś. Jeśli chcecie zobaczyć dlaczego, to zapraszam do obejrzenia mojego filmu o grze Concord. Jeśli nie zapomnę, to postaram się wrzucić link do tamtego filmu w opisie tego filmu. Ale tak czy inaczej, tworząc postać, pojazd albo broń do gry lub filmu, należy zachować jednolitość projektu. Co przez to mam na myśli? Zacznijmy od kolorów. Postać powinna mieć na sobie pasujące do siebie kolory. Albo nawet pozwólcie, że powiem to tak. Te kolory nie powinny się ze sobą gryźć. Dodatkowo warstwa tej farby, tego koloru, nie powinna czynić modelu nieczytelnym. No chyba że jest to celowy kamuflaż. Dodatkowo idealna ilość kolorów na obiekcie, zdaniem moim i ludzi zajmujących się grafiką, których znam, to trzy główne barwy. Zobaczmy więc na postać Glitch z Marathonu i przeanalizujmy dobrze jej design. Według mnie To jedna z postaci cierpiących na tak zwany overdesign. I pozwólcie, że porównam ją z postaciami takimi jak EDI z Mass Effecta, Ash z Apex Legends i uwaga, bo to będzie jedyny człowiek w tym porównaniu, Harley Quinn. Osobiście wydaje mi się, że tworząc tę postać Glitch minimalnie próbowano inspirować się właśnie Harley Quinn. Zobaczcie teraz na twarze tych postaci i powiedzcie mi, która z nich posiada zbyt wiele dekoracji, tworząc jeden wielki bałagan. No oczywiście Glitch, która jako detale mające podkreślić wygląd posiada zaklejone usta, twarz przedzieloną na pół, pomalowaną na dwa kolory, czarne pomalowane powieki, wielkie pomalowane brwi, coś jakby trzecie oko na czole, no i jeszcze te oczoebne włosy. Wszystkie te detale sprawiają, że na twarzy powstaje jeden wielki bałagan i ostatecznie nawet nie wiemy, na co patrzymy. Ale idźmy dalej. Zobaczmy sobie teraz na EDI. Ma ona absolutnie minimalistyczny design, który działa doskonale. Jedyną dekoracją w zasadzie są te holograficzne okulary. Popatrzmy dalej na Ash z Apex Legends. Ash posiada twarz jaśniejszą od Kaptura, dzięki czemu widzimy ją wyraźniej. Ma też wyraźnie świecące oczy i tą kropkę na wardze, żebyśmy mogli skupić się na najważniejszych elementach twarzy. Wszystko do siebie pasuje. Nawet to lekkie pęknięcie na policzku nadaje charakteru. Harley również posiada bardzo dobrze dobrane kolory. I tak, ten design ma być bardzo ekscentryczny, ale został on zrobiony w doskonały sposób. Zauważcie, że twarz została rozdzielona na dwie części, dzięki czemu te kolory się ze sobą nie gryzą, a serduszko pod okiem jest odpowiedniej wielkości. Gdyby było ono większe, to moim zdaniem zniszczyłoby wygląd postaci. Spróbuję wam pokazać, co mam na myśli. Wszystkie te postacie za wyjątkiem Glitch są stworzone tak, aby miały swój własny charakter. Patrząc na Glitch widzimy jeden wielki bajzel, ale właśnie na tym polega overdesign, gdy już tracimy całkowicie charakter, który próbowaliśmy nadać naszej postaci. Pozwólcie, że troszeczkę zmienię temat, bo chcę pokazać, czym jest overdesign na przykładzie Pokemonów. Jak myślicie, dlaczego ludzie lubią takiego Charizarda? Bo jest dobrze, minimalistycznie zaprojektowany. Porównam teraz ze sobą trzy Pokemony. Charizarda, Garchompa i białego Kyurema. Charizard jest rewelacyjny, bo jest nieprzesadzony. Garchomp jest świetny, bo ma dodane sporo detali, ale nie są one przesadzone. Biały Kyurem jest absurdalny, bo posiada zbyt wiele niepasujących do siebie elementów, tworząc jeden wielki nieład. I teraz wracając do maratonu. Glitch jest absurdalna, bo kogoś za bardzo poniosło przy tworzeniu postaci.
Gdy popatrzymy natomiast na projekty broni oraz budowli, zobaczymy, że wyglądają one jak zabawki.
What the f is this piece of shit?
Pozwólcie, że wskażę trzy style, jakie możemy zauważyć w grach, na przykładach znanych strzelanek. Pierwszy to futurystyczny styl. Idealnym przykładem broni futurystycznej są te znajdujące się w Apex Legends. Broń wyraźnie nawiązuje do istniejących w prawdziwym świecie modeli broni, ale mają one swój własny futurystyczny styl. Styl realistyczny widzimy naturalnie w Call of Duty i Battlefield. Taka broń ma działać dokładnie jak w prawdziwym życiu. Styl semi-realistyczny widzimy na przykład w Paladins, gdzie broń zasilana jest magicznymi kryształami, ale ma ona imitować działanie prawdziwej broni. Marathon idzie natomiast w innym kierunku, którego kompletnie nie rozumiem, bo oni stworzyli broń zabawkową. Cholera, nawet te postacie wyglądają jak zabawkowe ludziki, jak się dobrze przyjrzeć. Dlaczego twórcy postanowili wybrać styl zabawkowy? Nikt nie powie mi, że te bronie wyglądają jakkolwiek futurystycznie. W momencie, gdy Extraction Shooter zachęca mnie do zbierania łupów, zbierania coraz to ciekawszych broni, powinny one być co najmniej estetyczne dla oka. To wygląda, jakby zaprojektował je pięciolatek. I znowu, sam nie wierzę, że to mówię, ale Concord miał lepiej zaprojektowaną broń niż jakiekolwiek dziadostwo, które do tej pory widzieliśmy na materiałach promocyjnych Marathonu. Drodzy twórcy, no proszę, pamiętajcie o jednym. My jako konsumenci przede wszystkim decydujemy się na zakup towaru, najpierw patrząc na ten towar. Jeżeli wizualnie spełnia on nasze wymogi, to najpewniej ten produkt kupimy. Jeśli więc pierwsze screeny i pierwsze gameplaye pokazują coś tak fatalnego, no to nie ma się co dziwić, że większość ludzi raczej przejdzie z obojętnością obok tego towaru albo podejmie decyzję, że nigdy tego dziadostwa nie kupi, nawet na najlepszej promocji. Bo tak, pamiętajcie, Marathon będzie płatny, zupełnie jak Concord. I jak to się skończyło dla Concorda? Tak, wiem, jestem jasno ciemnowidzem, no ale przepraszam bardzo, nie ma szans, żeby to dziadostwo przetrwało dłużej niż miesiąc na rynku. Naturalnie znajdą się ludzie, którym spodoba się taki styl graficzny, ale coś czuję, że większość graczy dostanie oczopląsu od gapienia się na te jaskrawe kolory i kanciaste kształty przez kilka godzin. Nie twierdzę, że ta gra nie posiada swojego własnego stylu artystycznego. Ja naprawdę pochwalam próbę stworzenia właśnie czegoś, czegoś własnego, oryginalnego, czegoś, co wybije się właśnie, przyciągnie uwagę ze względu na swój oryginalny styl. Ale tylko dlatego, że coś jest oryginalne, nie znaczy, że nie wygląda jak plastikowe badziewie. Jeżeli wy chcecie spróbować, napiszcie proszę w komentarzach, jeśli wam podoba się ten styl. Według mnie jest on tragiczny. No i to tyle. Dajcie znać, co sądzicie o marathonie. Jak myślicie, czy będzie to najkrótszy marathon w historii, czy będzie to jedna z najlepszych gier w historii extraction shooterów i shooterów w ogóle? No powiedzmy sobie wprost, atrakcyjność to nie tylko i wyłącznie dobrze wyglądające postacie, ale dobrze wyglądający świat, otoczenie. Moim zdaniem ten świat jest tak plastikowy i tak sztuczny, że nie będzie on potrafił przyciągnąć ludzi na dłuższą metę. No ale cóż, zobaczymy, czas pokaże. Bardzo możliwe, że to nie ja mam rację i bardzo możliwe, że setki tysięcy ludzi rzuci się na marathon. Nie, dobra, już nawet nie potrafię utrzymać powagi, mówiąc te głupoty. Oczywiście, że ta gra zdechnie. Tak czy inaczej, komentarze należą do was. Napiszcie, co u was. Czy czekacie na marathon? Czy może jednak pominiecie premierę tego cudownego produktu? Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym materiale.